Z nami jest pan Paweł Gancarz, czyli marszałek województwa dolnośląskiego. Panie marszałku, jak panu się tutaj podoba ten event, Kongres Samorządów? Szczególnie jakieś wydarzenia pana zainteresowały, jakiś temat?
Jestem w Mikołajkach po raz pierwszy i mogę przyznać, że robią na mnie duże wrażenie. Kongres sam również bardzo dobrze przygotowany, bardzo dobrze zorganizowany, ciekawe panele, ciekawe dyskusje. Mogę się wypowiadać na temat tych, w których uczestniczyłem, ale mam opinię od samorządowców, kolegów, koleżanek, wójtów, burmistrzów, którzy są zadowoleni z tych, w których byli oni akurat, a nie ja. Także jest to na pewno świetna płaszczyzna wymiany doświadczeń, przekazywania wiedzy, wskazywania też trendów w samorządzie i nie tylko na przyszłość. Jesteśmy oczywiście też w takim okresie po różnego rodzaju wydarzeniach za oceanem, które naturalnie też determinują większą mobilizację wśród samorządów.
Co kraj, to inne problemy, co samorząd, to też inne problemy. Pan jest z Dolnego Śląska, z jakimi problemami albo z jakimi wyzwaniami muszą się mierzyć właśnie samorządowcy z tego regionu, z Dolnego Śląska?
My jesteśmy w fazie popowodziowej, czyli jesteśmy na etapie odbudowy województwa po powodzi. Też obszar, który cierpi pośrednio przez powódź, to jest turystyka i tutaj mamy szereg działań w tym obszarze i to jest ten taki strategiczny, pierwotny kierunek. Oczywiście kolejne zadania no to bezpieczeństwo, na które zwracamy szczególną uwagę i tutaj szereg działań różnych miękkich, ale też twarda infrastruktura, chociażby odbudowa linii kolejowej do Stronia Śląskiego ze środków europejskich. To są te zadania, które wpływają z jednej strony na odbudowę Dolnego Śląska, z drugiej strony na dodatkowe bodźce w celu rozwinięcia lepiej nawet tych obszarów, które ucierpiały w trakcie powodzi.
Dolny Śląsk to góry, to Sudety, to Karkonosze, a jak Karkonosze, to Karpacz. Tam też ważne wydarzenie, właśnie podobne tutaj do tego naszego Forum Ekonomicznego. Może pan powiedzieć coś więcej?
Tak, oczywiście zapraszamy wszystkich Państwa telewidzów, słuchaczy na Forum Ekonomiczne, samorządowców oczywiście przede wszystkim, ale też otoczenie biznesu, na nasze Forum Ekonomiczne do Karpacza. Początek września. Widzimy się wszyscy w Karkonoszach na Forum Ekonomicznym w Karpaczu, którego samorząd województwa dolnośląskiego jest współorganizatorem. Wiosna należy do Warmii i Mazur, jesień należy do Dolnego Śląska. Także jeszcze raz zapraszam bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.